Cimoszewicz żąda, z partii swojej dumny,
Już ze Śląska się pociągi liczne znosi.
by górnicy nie zrobili nam Rumunii.
Emerytom nowy portfel z dawną bidą obiecuje Sejm.
Czy Senat to naprawi?
Na mównicy się z kuroniem ścina Sidor.
Poseł z posłem, czy też z więźniem były klawisz?
Ale ogólnie jest wesoło.
Ja rzekłbym nawet хорошо.
Odwiedzajcie więc światowcy nasze zoo.
Usta milczą.
Ryba śpiewa.
Polskie co?
Polskie zoo, polskie zoo, polskie zoo.
Polskie zoo.
Polskie zoo, polskie zoo, polskie zoo.
Polskie zoo.
No.
Pozornie w zoo nuda i spokój.
Wszystko jest kwestią ostrości wzroku. Tu można dostrzec tak wiele postaw.
Jest solidarna!
I marksistowska.
Wyczekująca. Oraz stoicka. Jest zasadnicza i katolicka.
Ale najczęstsza, choć kuriozalna jest
Wertykalno.
Horyzontalna.
Żółto-brązowi to partia numer sześć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt trzy.
Taka niestety trwa sytuacja.
Stoi produkcja.
Pełza inflacja.
Nic więc dziwnego, że świtem szarym prezesa Rysia dręczą koszmary.
Śnię, żem Neronem wskutek konkursu i pytam z troską, quo vadis Ursus?
Szakala dławi sen dość kretyński.
Że przesłuchuje mnie sam Dzierżyński.
Rewizjonizmem śmierdzisz z daleka. Znajesz, towarzysz, co za to czeka?
Hipek
i kozioł
w marzeniach wspólnych.
Miast placu boju widzą
Plac Unii.
Truteń ma zwidy bez trosk i bólu.
Ja raźno fruwam, a reszta wolu. Już wkrótce zarząd ich się obali.
Pali się, pali się, pali się, pali.
Lecz już ranek.
Jak co ranka budzi króla lwia Bogdanka.
Już skończona nocna cisza.
Cóż to, żoną lwa jest mysz?
Sza. W naszym zoo znana sprawa. Myszka szara, ale żwawa, słynna w Gdańsku.
Tudzież w Wrzeszczu.
Matka ośmiu myszkolewków.
Popatrz, mycha.
Czyżby hurał znów ci robił koło pióra?
Nie, trybuny nowa szarża. Mego syna chcą oskarżać o rzekomą prezesurę w jakiejś spółce.
Piszą w której?
Obrzydliwy jest obyczaj robić z lwa Jaroszewicza.
Tak, tak, czystym to bezsensem.
Ja? Roszewicz? Wolem z mięsem. Czas zadzwonić na chomika.
Zdemaskować przeciwnika! Huknąć, ażby pękły żebra! Na trybunę, ex katedra! Jeśli prasę chcesz mieć dobrą, weź szakalom, oddaj orłom!
Skandal! Słyszę, jak z hałasem chcą tu gwałcić wolną prasę. O twym synu, królu panie, było zwykłe przekłamanie.
Przekłamanie? Którym razem?
Snać był zecer pod L gazem. Wszak wie każdy was syn cacy nie chce iść do żadnej pracy.
Pójdzie, pójdzie. Chwała Bogu, że mam takich zacnych wrogów.
E, Cóż od wrogów lepsi wiele, są zazwyczaj przyjaciele, kiedy jeżdżą ci po głowie w swej gazetce wyborowej.
O większego trudno, lisa!
Po, po, po ponad lisa, żurnalisa.
Mistrz aluzji.
Paradoksów.
On nie wali prosto z mostu.
Lecz potrafi z wielką wprawą skręcić w lewo, mówiąc
W, w, w prawo.
Kiedyś, w latach dość zamierzchłych, byłeś jemu ojcem chrzestnym.
Lecz gdy pękła nasza paczka, jam bez prasy.
Ja be, bez znaczka.
Po coś w lewą poszedł stronę, bruderszafty pił z gawronem.
Jest to wielce fakt znaczący.
No, bo gawron nie pijący.
Sesje mnie nie bawią wcale. Nie chcę miejsca mieć w chórale. A gdy się inni muszą martwić sprawą list, a aliansów, partii, ja na, na wszystko patrzę z górki.
Co najwyżej ciągnąć sznurki.
Ko, ko, kochane gacki, nie, nie chcę za, za zaczepki.
Oj, zdałby się nam list do gazetki, bo chociaż u nas orły, sokoły, to gawieć czyta jego bazgroły.
Choć nie każdy ma kulturę.
A kto nam przysłał zdechłą kurę?
Raz pewien kondor do kraju zmierzał. Patrzy, w Gąbinie zwalona wieża.
Program radiowy już ledwo kapie.
Warszawę to nawet w kłaju nie złapie.
Więc patriotyczna w nim furia wzbiera. Peru, Kanada, jedna cholera. Trzeba ojczyźnie pomóc w kryzysie, gdy tu wali się, wali się, wali się. Zapaść widoczna jest jak na dłoni. Wpuścił w maliny was ten lajkoni. Naprzód panowie, dalej panowie, naród, ojczyzna, rolnictwo, zdrowie. Zanim was całkiem zdrajcy przekręcą, nim wyprzedadzą was Żydom, Niemcom, zanim polarne wrócą tu misie. Wali się, się, wali
wali wali się, się.
Pan sam popierał niedźwiedzie z mafii.
Pośród wielbłądów w Libii Kadafił.
Z nomenklaturą wchodził w układy.
To pomówienia.
Sporo przesady.
Obywatele, słowa me wierzcie. Będzie dobrobyt na wsi i w mieście, a nie drożyzna w knajpie w komisie. Wali się, wali się, wali się, wali się.
Ludzie, nie idźcie na czystą mrzonkę.
To nawiedzony.
Bije małżonkę.
Mysza do nory.
Dosyć tej hecy.
Oho, wbijają mi już nóż w plecy. Ale nie groźna mi żadna męka. Więc pytam tylko, czyja to ręka? Swoja czy obca? Wasza czy swoja? Macka mniejszości czy szabę z goja? Bobrowe zęby? Pazury lisie?
Proszę o, o, o fakty.
Te usta lisie. Lisie. Już ja u króla skargę złożyłem.
Ja tam nic nie wiem. Ja w Pradze byłem.
No.
Popularność jest całkiem spora. Możecie sprawdzić. Pięć list Kondora.
Są martwe dusze.
Czubków jołopki.
Ci, co odeszli,
I noworodki.
To są podpisy ludzi wybranych, jakich świat nie znał.
I my nie znamy. Szczęściem bariera jest dosyć szczelna.
Poproszę paszport. Kontrola celna.
Tak, rywal ubył.
Lecz wielka szkoda, że nam wspólnego zabrakło wroga.
Gdy kondor przepadł w tej awanturce,
To znowu będzie wojna.
Na kurce?
Wypada zgodzić się dzisiaj z Rysiem, dopóki wszyscy
Bali się, bali się.
Nie było miejsca na złość za piekłą.
Dziś znów się zacznie zwierzęce piekło.
Rusza do akcji wybieg warszawski, aby powrócić u lwa do łaski.
Kto się przecenia, upada nisko.
Zainwestujcie, bracia, w lotnisko.
Gdy w kancelarii roszady w planie.
Trzeba o miękkie dbać. Lądowanie!
Unieważnienie tej piątej listy to gwałt, bezprawie, fałsz oczywisty. Więc klientelo zdeklarowana, gdy brak kondora, daj głosy na nas.
Rozliczyć trutnia!
Ale pomału.
A sprawa Rysia, miast do chórału, poszedł grać w nogę, ten maniak gier.
Tam jeśli nawet kopią, to fair.
Dość kłótni! Błagam, w imieniu matek, bo nas zapędzą znowu do klatek.
To prawda, bracia, nie bądźmy ludźmi.
Ważne, że kondor już nam nie bruździ.
Niechaj się śmieje z sacza Bohema. Niech sobie myśli, że mnie już nie ma.
Zaśnij spokojnie, obywatelu.
Jeszcze obudzisz się w Peruelu.
Minął tydzień w menażerii.
Idzie nowy, wśród dewiacji Śmiech potrzebny jest jak klin.
a my z nim i histerii. Skojarzenia to przekleństwo,
więc możemy dziś dać głowę.
Jakiekolwiek podobieństwo
było czysto przypadkowe. Wszystkie łosie mają w nosie, żubr popłakał się jak bóbr. Z dzika właśnie wyszło prosie, chór padalców w roli kubr. Piszczy w trawie sieją burze
lub brzmi w trzcinie,
albo mak.
Wydarzenia i opinie, a czasami nawet fakt.
Wszystkie łosie mają w nosie, żubr popłakał się jak bóbr. Z dzika właśnie wyszło prosie, chór padalców w roli kubr. Piszczy w trawie lub brzmi w trzcinie, sieją burze albo mak. Wydarzenia i opinie, a czasami nawet fakt.
Akt.
Akt.
Brak.
Smak.
Hak.
Polskie zoo, polskie zoo.
Polskie zoo.
Polskie zoo, polskie zoo, polskie zoo.